Dobry wieczór, witam Państwa po meczu jednej ósmej finału Pucharu Polski pomiędzy Koroną Kielce a Widzewem Łódź, zakończonym wynikiem jeden do zera. Jest z nami trener Daniel Myśliwiec. Bardzo proszę o podsumowanie meczu.
Dobry wieczór. Kluczowa kwestia to był awans do kolejnej rundy. Nie awansowaliśmy. Mam poczucie, że zawiedliśmy i bez względu na to, jaki byłby komentarz po meczu, to niczego to w sumie nie zmieni. Sposób gry, przygotowanie do meczu, przebieg meczu, okoliczności, gdzie oczywiście centymetry decydują o finalnym wyniku. Jeszcze raz podkreślam, to nie ma dla nas żadnego znaczenia. Rozgoryczenie, złość, mógłbym wymieniać wszystkie negatywne emocje, które są w nas, ale to jeszcze raz podkreślam, niczego nie zmieni. Musimy zrobić wszystko, żeby w tym ostatnim meczu w sercu Łodzi osłodzić sobie ten ostatni gorzki okres, który sprawiliśmy sobie wynikami. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania do trenera? Jest.
Dobry wieczór, trenerze. Jeszcze raz Maciej Wojciechowski, Widzew to my. Chciałem zapytać o kwestię gry z zespołami z dołu tabeli, bo to już się staje taką chyba normą przykrą. Ja wiem, że dzisiejszy mecz to spotkanie jednak pucharowe, no ale jednak rywal ligowy, więc, więc można spokojnie spojrzeć w tabelę. Na pewno trener też to analizował. No tylko z ostatniej piątki w tabeli tylko Radomiak został przez nas pokonany. Dwie ostatnie drużyny to, to dwa zdobyte punkty. Puszcza porażka, Korona dwie porażki w ciągu dwóch, w ciągu dwóch miesięcy. Już nie będę nawet silił się na, na, na liczenie, ile tych procentowo punktów nam uciekło w, w tych meczach i czy to trener rzeczywiście dostrzega, że jest jakiś problem właśnie w grze, może systemowy problem w grze z, z zespołami, które są teoretycznie niżej sytuowane w tabeli, no bo tutaj ewidentnie widać, że, że z, tym, z tymi zespołami Widzew nie punktuje.
Myślę, że tutaj jest kwestia, nawet w moich odpowiedziach nie próbuję czegoś podważać, ale niepodważalna i no, ciężko z tym dyskutować. Jeżeli punktuję słabo z teoretycznie niżej notowanymi rywalami, z pełnym szacunkiem do nich oczywiście, to to nie jest przypadek. I oczywiście okoliczności pojedynczych meczów, tak jak dzisiaj moglibyśmy punktować, tak jak wcześniej moglibyśmy punktować, to nie ma znaczenia, bo na sam koniec liczy się to, co w sieci. I tutaj Wskazać jedną kluczową rzecz, nie ma takiego mądrego, który by to zrobił. Ja na pewno widzę, że i dostrzegam zależność w momencie, kiedy jesteśmy odważni, w momencie, kiedy nie kalkulujemy, a na ogół tak jest z mocniejszym rywalem, pomimo ostatniego wyniku z Rakowem, bardzo świeża, powiedziałbym, potwierdzenie tej, tej tezy, że my po prostu, mówiąc kolokwialnie, nas puszcza. I piłkarze zamiast rozważyć kilkukrotnie, czy powinien tam zagrać, czy powinien wykonać ten dribbling, widać, że on nie jest na takiej swobodzie. Po straconej bramce tutaj widać było ogromną różnicę w takiej inicjatywie. Nie mamy nic do stracenia i właśnie to jest coś, do czego ja muszę dotrzeć, to jest coś, co ja muszę permanentnie przypominać, wyposażyć piłkarzy w jeszcze większą odwagę, bo oczywiście to nie jest tak, że się boi ktoś przeciwnika, tylko w momencie, kiedy jesteś w sytuacji, w której musisz wygrać, koniecznie musisz wygrać, to inaczej człowiek funkcjonuje, szczególnie wtedy, kiedy nie czuje się na tyle pewny siebie. I to jest, myślę, taka kluczowy element albo kluczowa rzecz, którą my powinniśmy, której my powinniśmy być świadomi, że fakt, że ktoś mm, oznacza ciebie jako faworyta i ty musisz ten mecz wygrać, to nie znaczy, że ty musisz być przez to bardziej skoncentrowany, bardziej napięty. My moim zdaniem za bardzo wtedy, tak jakbyśmy chcieli coś zrobić inaczej niż w poprzednim meczu, w tym teoretycznie lepszym rywalem i paradoksalnie jest, efekt jest na ogół odwrotny, bo pomimo tego, że mamy posiadanie, pomimo tego, że bardzo fajnie wychodzimy spod pressingu, co z tego? Jak na sam koniec, w momencie, kiedy jesteśmy pod polem karnym przeciwnika, brakuje nam odrobinę precyzji. I to nie jest tak, że brakuje nam precyzji, bo nagle piłkarz, który strzeli bramkę ra- drużynie Rakowa, piłkarz, który strzeli Lechowi, nagle jest za słaby, żeby strzelić, brakuje mu jakości, żeby strzelić Koronie czy innym rywalom. To, no, to tak nie działa. To jest cały czas kwestia oczywiście uświadomienia sobie, że to jest teoretycznie tylko mecz, ale z drugiej strony mieć świadomość jego wagi, że to jest aż dla nas mecz, bo my, jakby na to nie patrzeć, bardzo często ja jestem w sumie odpowiedzialny za nastroje wielu ludzi, wielu naszych kibiców i szczególnie w społeczności Widzewa to jest dla nas bardzo ważne i, i mogę zapewnić, że dla nas jako szatni, dla nas jako, w sensie dla moich piłkarzy, dla mnie to jest niebywale ważne i choćbyśmy nie wiem jak to deklarowali, to to nie ma najmniejszego znaczenia, tylko my musimy zrobić wszystko, żeby właśnie ten moment, w takich momentach udowodnić, że bez względu na to, czy gramy pięknie, czy nie gramy pięknie, czy to jest bramka po dośrodkowaniu, czy to jest bramka wepchnięta siłą do bramki, no to nie ma najmniejszego znaczenia i to jest, to jest taki kluczowy element, jeżeli miałbym spuentować, czyli w momencie, kiedy grasz ze słabszym, i to jest fakt, że punktujemy słabiej, że tutaj musimy grać dokładnie z takim samym nastawieniem, jakby to był mecz z, naj, z najbardziej wyczekiwanym rywalem, a nie rywalem, którym jakoś będzie przeszkadzał i z takim nastawieniem. Nie wiem, czy, czy to było w miarę klarowne.
Dla pana moje, moja perspektywa.
No już płynijmy. Druga rzecz, przed meczem z Koroną powiedział pan, że nie jest tak, że Widzew gra w kratkę, tylko punktuje w kratkę. I doliczając dzisiejszy mecz, wiadomo, no mecz pucharowy, podkreślam jeszcze raz, ale jednak, jednak z rywalem ligowym, znanym znam z, z boiska ligowego, to jest to pięć porażek w ostatnich sześciu spotkaniach. I mówiąc konkretnie bez ogródek, no, kibice dyskutują nad przyszłością sztabu, nad przyszłością pana, na pana posady. Czy pan ma świadomość albo poczucie, albo jakieś sygnały, że być może w meczu ze Stalą Mielec w sobotę gra, gra o posadę, czy pan takimi myślami w ogóle sobie nie zaprząta głowy i a może ma pan ma odwrotny sygnał, na przykład jest sygnał ze strony klubu, że e, trenerze, niezależnie co się wydarzy w końcówce rundy, tutaj pracujemy dalej i wypełniamy kontrakt i, i później myślimy, co, co zrobić. Dziękuję.
O sobie nie lubię rozmawiać, nie chcę rozmawiać, czasami powinienem, ale nie będę tego robił. Mam kontrakt do trzydziestego czerwca i nie chcę mówić, że nic nie wskazuje. Ja nie mam takiego poczucia, że coś w tym kierunku miałoby się zmienić. Robimy wszystko, żeby poprawić stan wyników drużyny przede wszystkim. Nie wiem, czy dobrze wyczułem też kwestię grania w kratkę, bądź yy, i odpowiadałem na to, że punktujemy w kratkę. Teraz to nie jest punktowanie w kratkę, tylko to jest punktowanie słabe, także nie, nie mam problemu tego przyznać. Yy, tylko znów wytłumaczenie każdej porażki jest niejako osobną historią, patrząc z perspektywy meczu. Tutaj na pewno doceniłbym postęp, jaki zrobiła Korona, jeżeli chodzi o obronę niską, bo tam było bardzo mało przestrzeni wykreować, dlatego to nie wyglądało tak atrakcyjnie z z Rakowem, bo Korona, która, której pressing mijaliśmy, wycofywała się i w zasadzie dziewięciu ludzi było w polu karnym i to też nie jest takie, że wytłumaczenie na zasadzie, a jak ktoś broni nisko, to nagle nie musimy kreować tyle. Na pewno jest trudniej wykreować sytuację, ale i tak myślę, że to było wystarczająco, żeby napocząć przeciwnika. Zresztą bramka zdobyta plus dziesięć centymetrów spalonego, nie wiem, na pewno minimalne, ale to, to tak jak mówię, nie ma znaczenia. Zgadzam się, w sensie zgadzam się, tu nie ma nad czym dyskutować. Punktujemy grubo poniżej naszego, naszych oczekiwań, naszych możliwości i na pewno grubo poniżej tego, co moi piłkarze starają się, starają się dawać z siebie na treningach i to, to jest fakt. A co do przyszłości, to tak jak mówię, pytanie bardziej do osób decydujących. Ja skupiam się na robocie i pomimo tego, że nie jestem zadowolony, to to nie zmienia mojego nastawienia. Co by się nie działo, ja będę chciał wygrać ze Stalą Mielec, a jak będzie kolejny mecz, będę chciał wygrać kolejny mecz bez względu na to, czy to sparring, czy mecz ligowy.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dobry wieczór, Mikołaj Janusik, Radio Widzew. Ja chciałem zapytać o postawę drużyny po utracie gola na
Do tego, żeby wykonać krok, taki jak zdobycie określonej przestrzeni poprzez wyciągnięcie pół środkowe, pół prawego bądź pół lewego pomocnika, ale to są już kwestie taktyczne i strategiczne, ale dla osoby zainteresowanej, powiedzmy, strategicznie, jak chcieliśmy podejść do tego meczu i co się zmieniło w drugiej połowie, przez co nie wyglądało, być może pan może mieć odczucie, że nie wyglądało tak, jakbyśmy ruszyli do ataku, bo zmniejszony, zmniejszyła się przestrzeń. Na początku odwołałem się do bezpośredniego zagrania, bo plan był taki, żeby nie grać koronkowo non-stop, tylko zagrać kilka krótkich akcji, wejść w przestrzeń, tak jak Łuko oddał bardzo groźne uderzenie, szansę miał w momencie, kiedy wszedł do środka. Z tej przestrzeni w taki sposób chcieliśmy atakować. W momencie, kiedy to nie działa przy jednej, drugiej próbie, to mieliśmy grać bezpośrednio na Rondicza, który zgrywał piłkę do Kerka, do Alvareza, mogli tam schodzić skrzydłowi, dlatego między innymi Łuko znalazł się w wyjściowej jedenastce i to była przestrzeń, którą my chcieliśmy zdobywać. W drugiej połowie przeciwnik, który zdobył bramkę, wycofał się i tę, tę przestrzeń było trudniej, e, trudniej osiągnąć, trudniej zdobyć. Na pewno dośrodkowania, które wykonywaliśmy, były zasadne, choć nie były wszystkie, w zasadzie mało było skutecznych, ale intencja była też taka, co zresztą starałem się przekazać później, reagując na wydarzenia boiskowe drużynie, że to nie jest problem, jeżeli dośrodkowanie nie osiągnie celu w postaci napastnika bądź skrzydłowego. Kluczowe będzie w drugim tempie zebranie piłki i wtedy oddanie uderzenia, bo to wiedzieliśmy, że przy tak ciasnym, trudnym, dobrze zorganizowanym bloku Korony będzie, będzie po prostu ułatwieniem i będzie takim odejściem od, powiedzmy, nie wiem, jakiegoś takiego mitu, że my musimy ładnie strzelić bramkę, albo my musimy tylko jakieś jakościowe bramki zdobywać. To nieprawda. Chcemy zdobyć czymkolwiek, w jakikolwiek sposób i na poparcie, powiedzmy, tego, tego nastawienia i podejścia, to ja radzę też albo polecam prześledzić mechanizm, jak straciliśmy bramkę, bo my w zasadzie wychodziliśmy z kontratakiem, gdzie zgubiliśmy piłkę w trakcie podawania do skrzydłowego i z tej, nazwijmy to, rekontry my straciliśmy bramkę, dlatego moment, w którym była przestrzeń, my z niej nie skorzystaliśmy odpowiednio, spowodowaliśmy, sprawiliśmy, że w, po straconej bramce musieliśmy radzić sobie z totalnie innymi warunkami niż te, do których przygotowywaliśmy się tak z większym, z większą pewnością i coś, co robiliśmy i co mieliśmy wykonać w drugiej połowie po, po drobnych, powiedziałbym, korektach w przerwie. Ale tak jak wspomniałem, z odczuciem nie mogę dyskutować, nie mogę go negować, mogę tylko starać się wytłumaczyć, jak językiem piłkarskim, tym, w którym my się posługujemy, na zasadzie, w której przestrzeni chcemy operować, jak chcemy zdobywać bramki, jak chcemy kreować sytuację. To jest tylko to, co mogę poddać analizie i, i przedstawić Państwu.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to bardzo dziękujemy trenerowi i za chwilkę zapraszamy na drugą część konferencji.
Dziękuję.
Bywaliśmy na dnie, ale się odrodziliśmy. Korona to jedność, siłą pokazaliśmy. Wiarę, miłość, walkę. Każda porażka jest nowym startem. siedem trzy rocznik, weź głośnik na full. Niech wszyscy usłyszą, że jesteśmy tu. Za ten jeden klub, za tę wiarę. Głośny doping przez pełne dziewięćdziesiąt minut na zegarze. Chcemy widzieć częściej u nas na Koronie. Nabity młyn, uderzenie dwupoziomowe. Dwa razy więcej gardeł, głów, dłoni. Tysiące serc bijących dla Korony. Jesteśmy siłą, o jakiej wam się nie śniło. Cechuje nas wiara w klub, nadzieja, miłość. Chłopaków trzeba wesprzeć, to obowiązek fanatyka. Punkty zostaną u nas, a nie u przeciwnika. Zaczynamy to zamieszanie, gotowi do gry, Korona to my. Zaczynamy to zamieszanie, jeden, dziewięć, siedem, trzy. Zaczynamy to zamieszanie, gotowi do gry, Korona to my. Zaczynamy to zamieszanie, jeden, dziewięć, siedem, trzy. Klatka niech się zapełni, a młyn podwójnie. Niech każdy usłyszy, kto w mieście tym króluje. Niech każdy poczuje tę atmosferę trybun. Korona Kielce od lat tysiące przygód. Na mecz się wybiera dzisiaj tysiące ludzi. Zabierz kolegę, pierwszy raz to zawsze wróci. Tak na to patrzę od bardzo dawna, że Korona Kielce to więcej niż zajawka. Na każdym meczu tu obecność jest obowiązkowa. Żółto-czerwoną ma być na wszystkich sektorach. Determinacja na sto procent na osiedlach, bo tylko dzięki nam atmosfera jest konkretna. Mobilizacja w szatni, na murawie się wykażcie. Wydawajcie nam wyniki, my wam na trybunach wsparcie. Tak jak wy, jesteśmy zwycięstw głodni, to my, wasz dwunasty zawodnik. Au! Zaczynamy to zamieszanie, gotowi do gry, Korona to my. Zaczynamy to zamieszanie, jeden, dziewięć, siedem, trzy. Zaczynamy to zamieszanie, gotowi do gry, Korona to my. Zaczynamy to zamieszanie, jeden, dziewięć, siedem, trzy.
Witam po krótkiej przerwie. Jest z nami trener Jacek Zieliński. Bardzo proszę o komentarz po tym meczu.
My jesteśmy naprawdę zadowoleni z wyniku tego meczu, bo tak jak wcześniej mówiłem, chyba po meczu z Mielcem pucharowym, w meczach Pucharu Polski liczy się awans do następnej rundy. Mamy ten awans. No można powiedzieć, że wydrapany w mękach i bólach, ale, ale strzeliliśmy jedną bramkę, obroniliśmy się. Nie daliśmy Widzewowi na stworzenie wielu sytuacji, szczerze powiedziawszy, poza tą nieuznaną bramką w pierwszej połowie i tam jeszcze chyba jedną sytuacją w drugiej, tak nie miał czystych sytuacji.
Yy, gramy dalej w pucharze. W piątek, można powiedzieć, czekamy z ekscytacją na to losowanie, kogo nam przydzieli los i w lutym uczestniczymy dalej w, w tym wyścigu o Stadion Narodowy. Ja się bardzo cieszę, że akurat dalej w nim uczestniczymy. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę o zadawanie pytań.
Gratuluję, panie trenerze, awansu do ćwierćfinału. Oczywiście w tym całym meczu zdarzały się też błędy pana podopiecznym, ale jednego, czego chyba nie można zabrać i co wszyscy widzieli, to ogromne zaangażowanie. A dawno takiego zaangażowania u wszystkich piłkarzy Korony Kielce będących na boisku naprawdę nie widzieliśmy.
No jakoś sprzęgło się to wszystko w jednym czasie, że, że te sprawy wszystkie mentalne, wolicjonalne się zazębiły. No rzeczywiście nie był to nam wielki mecz w naszym wykonaniu, no ale generalnie, no co, mecz zwycięski, awansowaliśmy, no nie mam zamiaru mówić, czy myśmy grali słabiej, czy, czy, czy lepiej. To już jest końcówka rundy, my jesteśmy w ciężkiej sytuacji. Przed tym meczem też byliśmy, no, można powiedzieć, po nokaucie z Górnikiem, więc to nie jest tak łatwo odbudować zespół. Ja się bardzo cieszę, że chłopcy to dźwignęli, stanęli w wysokości zadania. Trochę w oczach kibiców zrehabilitowaliśmy się, no i teraz czekamy z niecierpliwością na poniedziałkowy mecz z Pogonią, którym chcemy spiąć tą taką średnio udaną rundę jesienną.
Sporo charówki w wykonaniu chłopaków, tylko brawa, jeszcze raz podkreślę. No ale też tam widzę okupione jakimiś drobnymi urazami. Czy wiadomo, co tam z Remaklem i widziałem też Trojaka trzymającego się za udo, to jakieś drobnostki, czy...
To znaczy, no, myślę, że dopiero jutro będziemy wiedzieli, jak zrobimy jakieś badania diagnostyczne. Eee, u Trojaka sprawa mięśniowa jest, mam nadzieję, że to nic groźnego. Rema bardziej odczuł ten mecz tak e, fizycznie, no. E, ale wykonał kawał naprawdę dobrej roboty i, i słowa uznania tak jak dla niego, tak i dla całej drużyny. No było też takich paru nieoczywistych bohaterów. Dobry mecz Bartka Smolarczyka, który, który naprawdę pokazał się z bardzo dobrej strony. Świetną zmianę do Szuma Nagamatsu po przerwie, także cały zespół zasłużył na słowa uznania. Rafał Mamla znowu z czystym kontem i, i dwie interwencje miał takie naprawdę mega mocne, więc też bardzo się z tego cieszę.
O, tu bym jeszcze chyba też podkreślił postawę Hofmeistera, bo to, co wiązał tam czasami w środku pola, to tylko przyklasnąć.
Ale Hoff nie schodzi poniżej pewnego poziomu, on stale trzyma poziom, jest takim naprawdę ważnym ogniwem naszej drużyny, no i tylko wypada żałować, że nie ma w tym ostatnim meczu jego i Pauresty, więc no to będą hmm, jakieś tam osłabienia, no ale mamy parę dni na to, żeby jakoś to wszystko pozalepiać, poskładać, zagipsować.
Dziękuję.
Dobry wieczór, trenerze, gratuluję awansu. Mam pytanie właśnie o Bartka Smolarczyka.
Dziękuję.
Czy to może być taki przełomowy mecz dla niego? No bo tak jak już trener wspomniał, zagrał dzisiaj dobre zawody, wypada Paulesta na mecz z Pogonią. No i czy to jest właśnie może ten moment, w którym też zadebiutuje w Ekstraklasie?
Ja bym chciał, żeby tak było. Ma duże szanse na to rzeczywiście, no bo, bo nie z tego powodu przede wszystkim, że, że ktoś tam wypada, tylko że bardzo dobrze się zaprezentował dzisiaj. To jest, myślę, główny czynnik i, i, i jakiś tam, jak tutaj nieraz używacie słowa, yy, jaki ranking jest, no to podskoczył zdecydowanie w tym rankingu, także nie, ale to tak pół żartem, pół serio, bo, bo zagrał dzisiaj bardzo dobrze i myślę, że na tej, bo też był ustawiony na takiej pozycji, bym powiedział, dość specyficznej, bo, bo zagrał tego centralnego obrońcę w trójce, no to wiadomo, to jest taki lider defensywy, no, chłopak w wieku młodzieżowca jeszcze, ale, ale spełnił zadanie swoje bardzo dobrze, także ja się z tego cieszę i, i oby tak dalej.
Raczej w tym rankingu nie spadli Marcel Pięczek i Wiktor Długosz, tylko pytanie, dlaczego dzisiaj nie było ich w kadrze meczowej? Jakieś urazy czy odpoczynek?
Nie no, obaj, obaj mieli urazy po meczu z Górnikiem, Marcel i, i Długi. No zobaczymy, czy wyjdą jutro na trening. Prędzej, bardziej pod koniec tygodnia bym się liczył z tym, że wyjdziemy. Zresztą my generalnie to już wielu możliwości treningu nie będziemy mieli, bo raz, że to już jest końcówka, ostatni mecz, a druga sprawa, że no pogodę zapowiadają jako zapowiadają, więc podejrzewam, że na początku będziemy szukali boiska, na którym będzie można utrzymać pion, więc to będzie główne nasze zadanie na najbliższe dni.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu, dobranoc.